Ho, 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 ho. Merry Christmas i te sprawy. Witam, witam w mojej ankieterni, ankietowni, ośrodku badań. Dzisiaj będziemy wykonywali ankietę świąteczną. Dobrze, usiądź sobie wygodnie. Mamy tutaj dzisiaj taki świąteczny wystrój. Nadchodzą święta Bożego Narodzenia, zatem zbieramy informacje na temat tego, jak ludzie obchodzą te święta, jakie mają tradycje, jak to u nich wygląda. Dobrze. Na sam początek, zanim rozpoczniemy ankietę, chciałbym Cię spytać, czy może nie chcesz się czegoś napić? Dobrze. Mamy dzisiaj taką świąteczną, rozgrzewającą herbatkę, która jest z pomarańczą i cynamonem. Chciałbyś się napić? Świeżo zapakowana. Dobrze. Przetniemy zatem wstążeczkę i nasypałem ci do kubka i zalejemy wodą, bo wcześniej się podgrzewała już. Dobrze. Okej. Pięknie pachnie, powąchaj. Dobrze, na razie to jest gorące jeszcze, ale za chwilę będziesz mógł się tego napić. Okej, postawię ci to tutaj, a ja już odpalam komputer i przejdziemy za chwilę do ankietowania ciebie, ok? Dobrze. Już odpalam kwestionariusz. No więc zaczniemy od takich podstawowych pytań, czyli imię, Nazwisko. I jak zwykle te informacje są tylko i wyłącznie dla nas, bo nie udostępniamy danych osobowych osób, które ankietujemy. Tak, dobrze. Dobrze. Podstawowe pytanie, czy obchodzisz święta? Mhm. Jakiego jesteś wyznania? Mhm. Czy obchodzisz święta sam, z rodziną czy ze znajomymi? Mhm. A możesz powiedzieć mi, w jak dużym gronie? Jak duże jest to grono? Mniej więcej. Mhm. I co roku wygląda to tak samo? Dobrze. Proszę mi jeszcze powiedzieć, czy wyjeżdżacie gdzieś na święta, czy wszystko odbywa się w domciu? Poprawię sobie moje rogi. Są ogromne, jak widać. Potężne, legendarne rogi. Ojejku, ojejku. Ale mi się teraz zaczesało. O, przepraszam, dźgnąłem cię porożami. Ajajaj, jest mi naprawdę głupio. Mam trochę czerwony nochal, jak Rudolf. Ale spokojnie, nic nie piłem. Do pracy przychodzę na trzeźwo, oczywiście. Zawsze, zawsze i wszędzie. Okej, czyli dobrze, gdzie wyjeżdżacie na święta? Gdzie wyjeżdżacie na święta? Okej. Dobrze. Czy kupujecie sobie prezenty? Ja wiem, że troszkę głupie pytanie, ale w niektórych rodzinach tradycja dawania sobie prezentów nie istnieje, więc każdy to obchodzi zawsze trochę inaczej. Okej. I w jakim przedziale cenowym z reguły są te prezenty? Okej. Mhm. Czy zdobicie dom jakimiś świątecznymi dekoracjami? Jeśli tak, to jakimi? Tak, wiadomo, podstawowe choinka. Mhm. Nawet stajenkę budujecie, to widzę. Naprawdę wczuwacie się w ducha świąt. Okej. Dobrze, jemioła.
I jeszcze cały dom okalacie lampkami świątecznymi. No to troszkę aż głupio wyjeżdżać na święta gdzieś indziej, skoro ma się taki dom wydekorowany, ale nie oceniam. Nie oceniam. Okej. I jakie potrawy świąteczne z reguły pojawiają się na stole? Czy wszystkie 12? I czy są to tradycyjne potrawy, czy może są troszkę zmienione? Na przykład u mnie często zamiast karpia je się na przykład dorsza. Albo nawet raz się jadło flądrę. No ryba to ryba, tak. Więc no jak to wygląda u ciebie, mój drogi? Dobrze. Okej, czyli wszystkich potraw nie ma. No bo też to zrozumiałe, że jak spożywacie w takim gronie, to trudno tyle potraw zjeść, prawda? No chyba że ktoś ma żołądek jak mój tata. On ma żołądek jak krowa, a nawet większy. Krowa mu zazdrości żołądka. Ogromny żołądek, potężny. Zmieści wszystko. Nawet nie konia z kopytami, a cały tabun koni z kopytami. Dobrze. Dalej, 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 dalej. Czy ze spożywaniem kolacji wigilijnej czekacie aż do pierwszej gwiazdki, czy nie? Bo ta tradycja czekania do tej gwiazdki troszkę się zatraca. Ludzie po prostu spożywają o jakiejś konkretnej porze i nie czekają, tak? Okej. Jak smakuje herbatka? Nie jest to pytanie z ankiety. Pytanie osobiście wypłynęło ode mnie. Jak smakuje herbatka? Dobrze, w takim razie bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. Okej, jedziemy dalej z pytaniami. Które święta spośród wszystkich twoich w twoim życiu, które były najlepsze i dlaczego? Które były najbardziej wyjątkowe? Okej. Na ile wcześnie przed świętami zaczynają się w waszej rodzinie przygotowania do tychże świąt? Mam tu na myśli pieczenie ciasteczek, dekorowanie, robienie świątecznych zakupów. Na ile wcześnie są te przygotowania poczynane, porobione? Okej, to dosyć wcześnie, dosyć wcześnie.
Nie? Czy chodzicie na pasterkę? O, chodzicie, to się rzadko zdarza. W większości osób się nie chce, no bo ta pasterka jest o północy. Wiele ludzi też już jest no, wypitych, bo często ludzie piją na Wigilii, ale o to pytanie będzie za chwilę. Ale dobrze. Rozumiem. I teraz, czy na waszej kolacji wigilijnej pojawia się alkohol? Aha, rozumiem, pojawia się. Mhm. No i teraz takie pytanie. Powinno być chyba na samym początku, takie podstawowe. Czy lubisz święta? I jeśli tak, to dlaczego? Jeśli nie, to dlaczego? Jak to wygląda? Szczera odpowiedź, tak. Nie każdy lubi święta. Niektórzy twierdzą, że jest to żałosne, komercyjne święto i nic nie wnosi. Dla niektórych to jest niesamowite przeżycie duchowe. Niektórzy się cieszą, że mogą sobie super pojeść, zaś niektórzy się cieszą, bo mogą wspólnie usiąść w rodzinnym gronie i jest taka niesamowita, świąteczna atmosfera. Więc jak to wygląda w twoim przypadku? Okej. Mhm. Okej. Bardzo dziękuję za wyczerpującą odpowiedź. Powiem ci, bardzo mi się podobało ankietowanie właśnie ciebie. Podawałeś bardzo wyczerpujące odpowiedzi, co mnie niezwykle cieszy. Zatem, cóż mogę rzec? Dziękuję ci za wzięcie udziału w naszym badaniu i życzę ci wesołych, radosnych świąt Bożego Narodzenia. Alleluja, Merry Christmas. Zatem odwiedź nas ponownie. Musisz nas odwiedzić w walentynki. Pamiętaj o tym, będziemy mieli walentynkowe pytania, zarówno dla osób, które są singlami, jak i dla tych w związku, więc dla każdego. A na razie Ciebie żegnam. I jeszcze raz wesołych, radosnych, wspaniałych, rodzinnych, zdrowych świąt. Bye.